Eee, zapytasz Sariusa, kiedy nowa nuta. Mówię na ciebie Sarius. Ty nie wiesz, kto to Sarius nawet, nie?
To zdjęcie jest chujowe, weź to zdjęcie, co cash. Czekaj, wyślę ci lepsze zdjęcie. Moje, jak chcesz. Weź zobacz to zdjęcie i zobacz mój kciuk. Jestem kciuk bender.
Daj na, Disco- na Discordzie. Ty masz kciukiem.
Frajerów jak mało kto, Michael Babietson rozpierdala frajerów tako taka prawda.
No tak się dzieje, ja mam taką kurwa pozycję jak na myszce, że mam zawsze jakby taki skulony. Ja nie mam tak prosto ręki, ja mam tak jakby skrzywiony.
A masz włoski.
No, mam kręcony.
Ja na Zoe lubię klikać Jonasza. A, nie gram ten Mida. Gram na G P K. Na G P K lubię Irelią grać.
Irelia. Irelia rozpierdala go, no.
Ale mogę Ignite'a?
No, co ci ten Ignite da? I tak jak trafisz spell w niego, to go zapierdolisz. Lepiej mieć teleporta.
Nie zawsze. Nie zawsze. Ja jestem... Ja preferuję Ignite.
No ale wtedy nie możesz side'ować i nawet jak jesteś ahead, to i tak nie możesz nic zrobić, tylko musisz siedzieć pięć na pięć i czekać, aż Nunu jebnie śnieżkę, albo aż dostaniesz babla od Zoi, bo po prostu zapierdolą.
Bo kurwa... Bo kwestia jest taka, że jak ja padam na topie jeden na jeden, to zawsze jest Ignite diff. Że ja nie mam Ignite'a i on miał i przez to on mnie zabił, a ja nie.
Dasz do miniona i zrozje tą.
Nie, nie, nie. Trochę się bałem, wiesz? Bo ja, jak, jakbym grał solo, to bym to zrobił, ale tak, że ty oglądasz, to jeszcze byś mnie zwyzywał.
Nie podchodź, bo będzie miał graspa za darmo. No, nie powinieneś. Masz E teraz, ale jeszcze nie. O.
Ja pierdolę, nie oglądaj tego.
Na chuj, na chuj ekstendujesz ten trade?
Spokojnie, spokojnie, wszystko, wszystko miałem wyliczone. Kurwa, bo ja się stresuję, bo ktoś ogląda, no. Ja, to nie chodzi o to, że widzowie oglądają, że tylko, że ty oglądasz, kurwa, i się stresuję.
No kurwa, stresuj się, bo osiem tysięcy ludzi cię ogląda.
A chuj, chuj, że oni oglądają, ty oglądasz, nie? A ty jakby komentujesz tą rozgrywkę na bieżąco.
No ja też bym się stresował, jakby mnie tatuś oglądał.
Zobacz, ja odpierdalam.
Masz większy range od niego, po prostu last hituj do tych barrelów. Kurwa, ta linia jest na razie opłakana.
Spokojnie, spokojnie, on nie ma manki. Nie ma manki, dibanki. O kurwa.
Dobra, Rikaluś, recall, recall, recall.
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą.
Dobra, cool, kula kupujesz, kosę i refila.
Wszystko. Cool.
No bo jest zajebiste na Ireli.
Cool. Jak ja go teraz rucham, człowieku, to sobie nawet nie wyobrażasz.
Dobra, no to go ruchaj. Ja trzymam, ty ruchasz, proste.
Przerwę mu. Co teraz, jak mu przerwał? Czy ja mogę zdajwować go?
Idź proxy. Prioritize proxy, nie musicie go zajmować. Nie dajwuj go, kurwa, proxy.
On dajwuje, on dajwuje, on dajwuje!
Nie, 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 ale to jest risky. Kurwa, puść tego wave'a po prostu! Weź mu napisz, żeby się odpierdolił.
Dobra, nie, już.
Ja pierdolę!
Odpierdol się, odpierdol się! <laughs>
Już mógłbyś być pra jakby prawie w bazie. I teraz stracisz darmowy recall.
No to, ale wiesz, wiesz, że on wszystko...
Proxy, proxy, znowu, proxy, znowu. Idź proxy w tym momencie.
Proxy, proxy.
I od razu recall, jak to szczowujesz. Dosłownie od razu. Nice. Dobra, freezuj to. Przytrzymaj to. I tak jest.
Wiem, wiem.
Zabij, zabij dwa melee creepy. No, za blisko przytrzymałeś.
Dawaj, jest git, zobacz. Ty.
Będziesz, będziesz miał szóstkę po minionie.
Ja pierdolę. Jak on kurwa to dodżuje wszystko, ten geniusz.
Jak podejdzie i będziesz miał ulta, znaczy jak będzie w range'u, to od razu rzucaj. Ale rozpierdol beczkę. Jakby, czekaj, teraz czekaj, aż minion będzie low. Dash, zabij beczkę i ult od razu, okej? W tego miniona.
No kurwa, no geniusz jebany! No kurwa! Nie, dobra, proszę, wyłącz tą transmisję. Wyłącz ją.
Jesteś kurwa głuchy, mówię ult nie E, łatwiej trafić jak masz slowa.
Nie, no kurwa. Jeden lepszy od drugiego, kurwa. Ja pierdolę, kurwa mać! No nie da się trafić E na tym G P ku, on ma bola! Przysięgam ci! No to jest pierdolony geniusz dodżowania E, no! No ziomek jest kurwa największym bogiem E! Nie da się, nie da się go trafić.
Ja pierdolę, <laughs> jesteś głuchy Max, ja ci mówię ult i potem E. Pizgasz go w tym ulcie i jak masz slowa, to nie da się mi trafić. Jebany Irelia King tak robi nawet.
No wiem, ale wiesz co się stało? Ja już się zawiesiłem w momencie, jak chciałem uderzyć w beczkę i nie mogłem trafić w nią, rozumiesz? Co ja robię? Show czy ten? Czy...
Shove, shove. Ale możesz próbować tradować, tylko traf E.
Jest, trafiłem E!
O!
Kurwa, i tak przegrałem trade'a, niesamowite, co? Wiesz co, kurwa, powiem ci tak! Jakbym miał tu Ignite'a, to bym go zruchał. Mówię ci. To wszystko jest...
Jakbyś miał Ignite'a... Okej, okay, słuchaj frajerze, jakbyś miał kurwa Ignite'a, to...
<laughs> Ej, kurwa! Co ty powiedziałeś?
Bo jesteś kurwa debilem.
Możemy się napierdalać, jak chcesz.
Okej, dobra, let's go. Jakbyś miał Ignite'a, to po tym level trzy, level trzy, cztery, to byś był full level behind.
Chcesz? Możemy...
Weź się nie pogrążaj, synek, i kończ tą pajacerkę na streamie X P P R Dono Sigma Emotionless.
Już, już. Nie będę bił dzieci z piaskownicy.
Kurwa, jesteś rok starszy, już nie mów jakichś dzieci.
<laughs> O, wreszcie obudził się. Proxy next wave i recall, tylko weź plate'a w szok.
Jaki proxy next wave, kurwa, mam plecy.
O! On nie ma flasha, flash ult.
Wiem. Ta, nie ma flesza. Jeśli kurwa jest, nie ma flesza. Aaaa!
Aaaa! Jaki to nie, nie, nie! Jest okej. Kurwa.
Co mam zrobić?
To teraz, to nie wiem nawet teraz.
Ej, idę, kurwa.
No.
Co kurwa nie wiem, masz challengera, no!
<laughs> Tak rozjebałeś tak free linię, że nie mam pojęcia, co masz zrobić.
No bo miałbym double killerką G P K, kurwa!
<laughs>
Mogę przepuszować i cofnąć po kilowka?
No uważaj, abym kurwa nie był w tym krzaku. No nice. Ej, Alin go kurwa, masz milion milionów.
Nie, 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 to się nie uda, kurwa.
Jak to masz jebane dziesięć casterów?
Nawet na kilofa nie mam. A, tak to wygląda.
Dasz... Dobra, żyjesz.
O, co to za życie, kurwa.
On...
<laughs>
Czekaj po to... Nie, czekaj po prostu, on może to spuszuje. E, Rozwal castera i mu beczkę przy okazji. Nice. O! Aż mi tutaj w kurwa piasecznie to E trafiło. Stuna dostałem. Na mnie możesz się zdaszować teraz, Maxiu. Ej, pięć golda. No kliknij tego warda, no zmarkuj go.
A? Gdzie?
Ping.
Gdzie? Nie widziałem warda.
No, no nad tobą, nad tobą, tutaj, no nice.
Tu, dobra, pięć golda, git, mamy to.
Alin go z ultem.
No, ale kurwa Alin, nie? Ale kurwa Alin!
No i tak dobrze.
Co ty kurwa, ja to widzę.
Nic, bo mamy kurwa, mam kurwa przyjaciela z gimnazjum na czacie i zaraz mi powie prawdziwą miejscowość, w której jestem. Ja potem będę miał...
Aha, nie jesteś z Piaseczna.
A potem będę... Jestem, jestem! I miałbym kurwa pipe bombę. W grze oczywiście.
To ja pierdolę, wygrywasz to.
Wygrywasz to.
<laughs> Mam boczka, teraz wygrywam. Wydaje mi się, że go rucham, teraz.
Lagi. Moje chyba.
On cofnie? Jak nie cofnie, to powinien go jebnąć.
Wolałbyś wysrać arbuza, czy wysikać piłkę golfową?
Widziałem, jak Zbigniew Kucharski tak wysrywał piłki tenis.
Alin, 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 kurwa! Co ty robisz?
Wysrywał tak...
Wygrywasz to, wygrywasz to. Nie, w G P K jakbyś się wydaszał, byś go zabił.
Ale ja bym... Nie wiem, czy bym go zabił.
No nie zabiłbyś tego barda, więc po co się w ogóle...
Ale ja chciałem po prostu jakby przedłużyć takiego fighta, no, żeby tak, nie wiem, i się poleczyć z tego kół. Dobra, widziałem, jak Zbigniew Kucharski, wracając do ważniejszych rzeczy, normalnie wysrywał chyba z cztery piłeczki te tenisowe z dupy. Tak sobie włożył, a potem tak, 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 plum, plum, i tak wychodziły mu. Ty widziałeś czy nie?
Niestety nie.
Tepuję czy tepuję? No i stepowałem, jest presja.
Okej, firmóweczka.
Padam, nie? Ja mam flashować po prostu.
Ja wiem, chcę...
Przecież ja kurwa, <laughs> kurwa, mogę flashować od razu, ale szczerze nie spodziewałem się. Gram go Red Drinker do item. Dobra. Flipuję to, kurwa. No ja pierdolę, no dajcie mi spokój. Dlaczego to są kurwa wszyscy? Ej, coaching, kurwa, patrzysz, co się dzieje?
No patrz, ale, ale po prostu nie mam słów, no kurwa, nie powinieneś w ogóle na midzie być, powinieneś być na jebanym topie, split pushować, brać farmę i próbować sforsować, żeby ten nafidowany G P K musiał cię
Ej, weź popraw tę kamerkę.
To czemu nie powiedziałeś mi?
Powód jest taki, że mój kot tutaj przyszedł właśnie i go głaskałem sobie.
Imo pirci.
Dobra, kurwa, ale ja to kieruję dobrze.
Giereczkę. Dobrze, dobrze, lecimy dalej.
Idź na Barona, Pingui.
Brak cycków, brak dupy, brak tatuaży, brak piercingu, petite, S P.
Baron!
Czekaj, bo dostałem donację, że jesteś pedofilem.
Nie?
Brak cycków, brak dupy, brak tatuaży, brak piercingu petite, E C P U.
Dono ble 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 ble.
Czyli to jest jednoznaczne, że ktoś sugeruje, że jesteś pedofilem. Co ty na to?
Wiesz, pedofilów było w community Lola dużo, co nie? Na przykład był Hashinshin, top laner, co nie?
Był Hashinshin? Ostatecznie?
Take it with a grain of salt. No na topie było dużo tych fajnych ludzi, co nie? I też był Marksman, Cookie LOL. Czyli bierzesz Marksman playera i top lanera, to jest minus i minus.
No wiem, wiem.
Co ja gram na topie? Ja gram A D carry na topie. Czyli jestem i top lanerem, i marksman playerem.
Czyli przyznajesz się, że jesteś pedofilem, jednoznacznie.
Minus... Nie, minus i minus daje plus. Więc ja jestem osobą, która byłaby ostatnia diddlerem, więc ja jestem safe. Okej, przepraszam, że jako dziewczyny nie chcę jakiejś kurwa krowy, która ma tatuaże, piercing, ogromne cyce i tyle. Sorry. Ja po prostu chcę mentally ill dziewczynę, która jest...
Mogę flipować? Mogę flipować?
Możesz. Ja po prostu chcę mentally ill dziewczynę, która będzie mnie kurwa błagała o moją atencję i tyle.
Aj.
Nic więcej.
<laughs> Mental ill chcesz?
No taka zwykła jest nudna, kurwa. Taka pensetowa. Weź.
Nie, to prawda, nie?
Lepiej ja...
Ja też bym nie chciał pecetowej dziewczyny. Ale mental ill mi się kojarzy z taka...
Większość Polek na... Wie... Każda dziewczyna na internecie polskim albo je...
Już za bardzo.
jest albo kompletnym kurwa N P C-tem, nie wartym mojej uwagi, albo jest mentally ill i wtedy we, we are talking.
Bez kitu, jak ty chcesz? Dobra, to jest bardzo dobry argument. To ty nigdy nie znajdziesz takiej osoby, już ci mówię dlaczego.
No, czyli dziecesz
Bo?
Wiesz, mentali ill dziewczyny zawsze mają albo jakiś tatuaż, albo jakiś, jakiś kolczyk.
dwanaście lat, drut się tylko bardziej wkopuje.
No, nie zawsze.
Zawsze.
Moja dziewczyna chce zrobić sobie kolczyk w pepku, co robić P L S pomoc.
Nie. Nieprawda.
A
Dobra, naj, naj, najwyżej wyjmę jej ten kolczyk, po prostu złapię jej kurwa za nos i pociągnę i tyle, jelo, naprawiona. Nie ma za co.
i niech się kleje, kurwa, krew. <laughs> No i to jest kurwa gra. To jest w końcu to, o czym mówiłem. W końcu, żeby ktoś mnie skierował.
<laughs>
zero siedem zero i zwycięstwo. To jest to.
Jesteś obrzezany?
Nie.
Pokaż.
To na żywo, co? Jak się będziemy ruchać.
Okej. Okej, dobra. Złapię ciebie kurwa za dupsko i powiem, patrz, tak prawdziwy... A...
Ale to ja jestem top.
Będzie...
Ja jestem top.
<laughs>
Ty będziesz ruchany.
To ty będziesz ten kurwa Polish fanboy, nie ja, sorry.
Dobra, kurwa. Może jakaś asystka, coś? <laughs> No jak to nie? Chociaż jedna.
O tak! zero osiem zero.
Proszę, chociaż jedna.
Let's go. No i... k- No.
Yeah! Kur...
Top gap, top gap na Olczasie ważne. G G S top gap.
Top gap.
S, napisz, aby go wkurwić jeszcze bardziej.
Nie no, teraz nie będę pisał.
Napisz! Ważne!
Nie!
To jest ważne, słuchaj się tatusia, kurwa, w tym momencie. No, ale cipcia jesteś.
Easy.
O, nice.
No i to jest to, zwycięstwo, to jest ten coaching, ale to daje.
Easy, kosik.
Ale to kurwa daje. Coaching top lanera z Challengera od razu jest wygrana stopa. dwadzieścia cztery.
O, nice, climbing.
No i więcej od Alistara, git.